Hej, witajcie w trzecim odcinku z Truberbrook. No i jesteśmy w tym miejscu, w którym zaczynaliśmy naszą historię i z tego, co tu widzę, proszę bardzo. Dla mnie to jest list, ale powiedzmy, że to jest kot z takim dziwnym wytrzeszczem. Próbujemy go stamtąd ściągnąć. A może skusi się właśnie na rybkę? No ale tego się dowiemy, prawda? Za chwilę. Ale list na drzewie?
Oh my. It looks desperate. It won't be this easy getting close to it.
No tak to wygląda. Sznaps nagrane.
We know well enough that cats like to climb. Unfortunately, their bodies seem to be designed for climbing upwards only. Anyway, Beverly, I've spotted a gigantic red tabby in a tree, which, on closer inspection, could in fact also be more like a fox.
No właśnie.
Assistance may be required. I'll just try luring the cat down with a mating call.
To? Ważne. Nie rób tego.
Meow. Meow. No reaction.
Zapomniałam, słuchajcie, że my mamy przecież te rybki.
I don't think it's in the mood for that right now.
Poważnie? Nie pójdzie do jedzenia? No chyba sobie żartujesz.
Well then, good catch.
Ona tam naprawia, a ten sobie ryby łowi. No standardowo, prawda? Nie trzeba przypominać, prawda? Co pół roku. Ktoś wyciągnie jakiegoś buta z kluczem. O. Niby coś bierze. I Hugo, masażera nie dostaniemy z powrotem.
What the? Can opener?
A nie mieliśmy otwieracza do puszki.
I don't think it's in the mood for that right now.
Ej, poczekajcie, ale jak my mamy to teraz zrobić? Podniesiemy tę wędkę zepsutą. Może nadal działa. Nie mam pojęcia, jak tutaj w przedmioty wejść, prawdę mówiąc.
That's some sturdy full-grown reed.
Gina, okej. To już wiemy, co to jest. Jak ja pamiętam, kurczę, w takich żółtych oprawach właśnie. Rozkłady jazdy.
The bus stop. My gate, there's a regular bus on Saturdays.
Dobra, dobra.
Every other week.
Okej. Co drugi tydzień, co sobotę, co drugi tydzień. No to ładnie jeździ. Oczywiście mieścina odcięta od świata. Co tu się dzieje? Co można zrobić? Nie mam pojęcia co dokładnie. Ale gdy na to klikam, widzicie, unosi się jakiś pyłek. Nie wiem dlaczego. Co ja mogę z tym piesłem zrobić?
Oh my. Cunning. If only I had some kind of projectile.
Jakiś pocisk.
Soft as a feather.
Aha. Czyli musimy go zestrzelić. Okej, tylko pytanie czym? Może zrobię z plakatu, co?
Ah, yes. That's where I am.
A nie możesz...
The next city is like
Kurczę, szkoda. <clears throat> Myślałam, że może jakąś kulkę z papieru zrobię. Tak jak w szkole się robiło, prawda? Część długopisu.
a beautiful, healthy tree.
To wiemy.
Katie. Club.
I zobaczcie, został nam tylko ten tuńczyk. Nie mam tutaj dostępu do otwieracza, co ciekawe.
Subject, species reintroduction.
Nie wiem, czy... A może powinnam się cofnąć, to też jest dość ciekawe. Że powinnam podejść do stołu, żeby coś tu zdziałać w tym temacie, ale pewności nie mam. No nic, spróbujmy w takim razie.
Locked.
Właśnie, pytanie co to? Chyba mam tutaj przygotować mu tego tuńczyka. Jeszcze podejdę. Jedzenie. O, niczego więcej nie zostawiłam, więc wyjdziemy stąd.
This bucket seems to have been hung here for purely decorative.
Okej. Czyli Helga dostała w prezencie wibrator. Z nim można pogadać.
Actually, it's quite an...
Okej, ale to by było na tyle. Spróbujmy podejść do stołu i użyć tej puszki. Da. A to już nagrywałam.
Note to self, the buffet in this guest house is an obvious case for the public health department.
O kurczę. Tu dalej nic, słuchajcie.
Look.
Co?
There's a brown tube inside. But why would I need one?
O! Ciekawe, tam był tylko tuńczyk.
Good morning.
Morning, Mr. Tannhauser.
Natomiast przy telewizorze już nam się ten otwieracz pokazał, więc... Rozmawiałeś już z policją?
Have you talked to the police yet?
I gave the officer an outline of the crime. It's only going to be a matter of hours before someone will attend to the issue.
What do you mean, a matter of hours?
The police station is right next town, but as you know, that's quite the distance. We have to be patient.
Tuż obok, ale dość daleko. Okej.
As soon as the inspector has solved his current case, he will start working on yours straight away.
Keep me up to date.
I will let you know if there are any new developments.
Zauważyłem coś. Ciekawe co.
I noticed something.
Speak your mind.
Te drzwi od dawna nie były otwierane, prawda?
That door over there hasn't been opened in a while, has it?
That's the door to the cellar where my brother built his little lair. No one has taken any interest in that door since he left. He just took the key with him. Anything else I can do for you?
Kolejka linowa to...
About the cable car.
Sure. What?
O, czy masz pojęcie, co się stało z kotem barona? Może nam coś powie w tym temacie?
Do you have an idea what became of the Baron's cat?
After he had lost the mine, the cable car, and his wife, all that remained was a kitten. If you ask me, it was probably a bit too much for the poor creature.
To wiemy. Aha. <laughs> Okej.
Tylko oddał dyla od niego, no.
I've heard enough. Thank you.
Anything else I can do for you?
About the...
Sure.
What was...
After here, if you ask me, it was probably a bit too much.
I've heard enough.
Anything else I...
I'll be...
Make yourself at...
Czyli niczego się nie dowiemy. Czy ja mogę zrobić tu coś na tym stole? Najwidoczniej, kurczę, nie mamy otwierać tej puszki. No musimy ją jakoś otworzyć, natomiast nie wiemy jak. Nic tu więcej nie było. Szkoda. Szkoda, że nie było klucza do tej piwnicy. Więcej też nic nie znajdę.
Hanging dead animals on your wall is a bit eccentric.
Może mam linkę tutaj ściąć. Ciekawe. Wiemy, może się coś uda. Nie, jednak dalej nie.
The antenna provides TV reception for the guest house.
A, czyli mamy coś z tą młodą wykombinować. Pytanie tylko co? Mam jakoś przerwać. <clears throat> O, poleci pewnie antenę naprawiać, a my wtedy zabierzemy jakąś część z telewizora. Ale czegoś nam tutaj brakuje. Niestety. No jest, możemy wybrać się jeszcze do tej naszej koleżanki na górę. Zobaczyć, czy u niej coś zdziałamy.
Creepy. Must be a local myth.
Tak, to wiemy. A spróbujmy.
Before you, I hope.
To nam się do niczego nie przyda. No dobra, czyli koleżanka. Spróbujmy z tą koleżanką, bo tu nic nie widzę żadnej innej opcji, więc... Wieszak, na wieszaku też nic.
This leads to the rooms. Look at all these beautiful people.
Maggie Buckert, współtwórczyni napoju rewitalizującego Teaspresso. Lubi jeździć na rowerze, chociaż nie bardzo nad nim panuje. Mieszka razem z dwoma wyimaginowymi, ogolonymi kotami Butch Cassidy i Sundance Kid. Jesus. Wariowała, tak? A ci tutaj?
Must be some kind of ancestral gallery.
Lara i Jeff, właścicielka uwielbianej kawiarni Zamek Truberbrook, kapitan miejscowej drużyny piłkarskiej.
Alex Valero, Dan Dan. Zgodnie z legendą, ten młody i lekkomyślny muzyk przetłumaczył na hiszpański egzemplarz Necronomiconu, przechowywany w Uniwersytecie Goethiego we Frankfurcie nad Menem. I miał zamiar pisać utwory na jego podstawie. Wkrótce zniknął. Okej, ten zniknął. Ta zwariowała, a ten to kto? Ilo. Finger. 3 razy ocalił świat, ale nigdy się o tym nie dowie. Ale nikt nigdy się o tym nie dowie. Okej, tu jeszcze ktoś jest? Drugie miejsce w drugim konkursie jedzenia precli. Super. <laughs> Co my tutaj jeszcze mamy? Tu był ktoś z lewej strony. Sven. Znany jako Sven Q45. O! Weszłam na górę. Taki mały misklik niestety. Wydaje mi się, że jeszcze coś tam z prawej strony było, a może nie. Czyli tylko te jasne zdjęcia, to sobie je przerobiliśmy. Tego pana patrzyliśmy. Patrzyliśmy. A ten tu? Sherman, wynalazca języka programowania Sherman++, opartego o zapis nutowy, który udało się opanować tylko kilku wybitnym specjalistom. Okay. Tu teraz na pewno mamy wszystkich. Co my mamy zrobić? Kurczę, to jest z tym telewizorem. Może pogadamy jeszcze z nią o czymś.
I need to know what happens next. I need to know what happens.
A, już nie jest zbytnio rozmowna. Też nic nie ma, chociaż jeszcze sprawdźmy tę lewą stronę. O tu coś? Nie, niestety. Dobrze, pytanie jeszcze, co z tym zegarem będzie.
The door to
Tak, wiemy. Idziemy na górę. Zobaczymy, co możemy zrobić z tym, co mamy już. To czymś zaowocuje. Hej, koleżanko.
I met a woman named Gretchen in Truberbrook. She is a fellow scientist. Gretchen studied anthropology in Vienna.
Could you please focus on the task at hand?
Hi.
Hey.
Kolejka linowa. Zastanawiam się, co w moich notatkach zainteresowało złodzieja. Jak długo tu jesteś? <laughs> O to lepiej nie pytać. <laughs> Kolejka linowa.
About the cable car.
Na czym polegał problem z kablem elektrycznym?
What was the problem with the power line again?
We have to fix the high voltage power cord in order to get the cable car running. If you touch it, it will fry your synapses. We still have to reconnect the loose ends somehow. Anything else I can help you with?
Yes, I wonder what...
Presumably not the brightest candle on the cake. Who else would steal a paper on quantum physics?
So, how long have you been here?
The day before yesterday. Feels much longer, though. And just saying, the public transportation around here? Germany is a mess.
Właśnie, ale jak się tu dostałaś, to akurat my wiemy, natomiast nasz bohater nie bardzo. I dlaczego wybrałaś Truberbrook? Ale to już chyba mówiła, prawda?
Why Truberbrook, of all places? It's hard to find, even on a map. But I'm not from these parts, after all.
I've been trying to pinpoint the exact location of those ritual grounds for a while now. And when I finally found them, I immediately took off. The people around here are nice, but also a little weird, don't you think?
Jest w nich coś dziwnego. No, poznaliśmy jak na razie dwójkę. Ona rzeczywiście jest taka jakaś najnormalniejsza z nich wszystkich. Natomiast no czy został ciepło przyjęty? Nie wiem, no. Skoro o tym mówisz.
Now that you mention it,
Tell me about yourself.
what would you like to know?
So you're from the States, huh?
The United States of America.
Where from exactly?
Woodinville, Washington.
Never heard of it. Any bigger cities nearby that I might know?
Seattle, the rainy jewel of the Northwest. Heard of it?
Oh yes, I know the place. I was passing through some time ago.
You've been to the States?
Yes, once. That was a few years back, though. Actually, I had come to New York to attend a conference, but then I got acquainted with some folks there and stayed a while longer.
A, kilka osób.
A while longer. In New York City.
Not the whole time, no. Took a little road trip. First off to the New England states, Boston, Waterville, all the way up to Moosehead Lake, Mount Katahdin, and so on. Then Canada and the Midwest. Montreal, Toronto, Detroit, Chicago. On and on. Then Washington State. Sort of got stuck there. Oregon, down to San Francisco. Ah, those were the days.
Wow. You must have passed through Seattle on the way then.
Yes, maybe. And that's where you study?
No, I studied on the East Coast, the Cornell, Ithaca, under Dr. Schrodinger. Have you heard of him?
Ah, of course. Now I understand why you're on exchange in Germany.
Exchange? No, it's more of a coincidence. I won the trip.
You won?
Don't ask me. I've never taken part in any lottery.
Interesting. Uh-huh. So.
It seems you need a special key to get the thing running.
Indeed, mastermind. Did you already ask around town? Maybe someone there has it.
No niestety. Wieszaki, ale po co?
I'm sure this will take us up the mountain.
You're a funny man, Tannhauser. I like it.
Czy my będziemy za nie trzymać? Poważnie. Nie wierzę. Okej.
I have to insert a coin first.
I tej monety też nie znaleźliśmy, nie? Spróbuję.
I wouldn't know how.
No, mało tego i tak już są przecięte. Także, a może tutaj coś?
Good idea, Hans, but that doesn't work at all.
Okej.
No, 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 Hans, that would be a really bad idea.
Okay. Klikamy, kurczę. Klikamy. A czy tutaj możemy coś zrobić? A, chyba nie bardzo. Czyli nic nam to nie dało tak naprawdę. Zostawiliśmy tylko wieszaki.
The platform further uptown presents a wonderful view of the valley. Leaning on this rusty rail, nose to the wind, I can let my gaze wander freely to the other shore and across the mountains. You can see all over the valley.
Super, świetnie.
From this
Ale nam brakuje tutaj rzeczy. Halo, halo. Co my możemy z tym zrobić? Tu nic więcej. Cały czas nam czegoś brakuje, natomiast ja nie wiem skąd to... Jak to dostać. Teraz tutaj na pewno coś z tym musimy zrobić. Pytanie tylko co?
As you well know, Beverly, I am a man tempered by a sober lifestyle. However, I keep dwelling on the fact that a sheer infinite amount of states of matter can lie between expectation and reality. My
Okej, bla bla bla. Spróbujmy jeszcze raz tutaj podejść, może to coś zmieni.
small ads, postings, announcements. They're holding a town fair tonight with a band and a raffle. Exciting.
W prawo dalej iść nie mogę już. Tym nam nic ciekawego nie powie najprawdopodobniej.
Good morning.
Excuse me, sir.
Please excuse me.
Tak, czyli to by było na tyle. Nie wiem, jak tego lisa, kurczę, złapać. A to powie, że nic nie zrobi z tym, prawda? A jednak wyciągnął. O, poważnie.
Now it's a case for the metal restorer.
O kurde. No powiem wam, że nie spodziewałam się, że rzuci. O?
This crumbling socket looks much nicer without the cheesy armor on top.
Ej, co my teraz zrobimy? <laughs> Okej.
There's a selection of local charcuterie on display. Vertebrae? I don't want to frighten him. There's a closed.
Nie mogę wejść do środka. Czy ja w ogóle mogę coś z siebie ściągnąć teraz? O, to jest pytanie.
Careful, Hans. Don't trip.
Okej. Zakuty łeb. Cudowne.
No, no. Locked.
<gasps>
Voila. There's a current again.
Drop? Żartujesz?
I'll just leave it like that.
O, nie wyszło. To po co to było? Więc zeszłam na dół. No dobra, to by było wszystko w tym odcinku. Zapraszam was serdecznie na kolejny. Trzymajcie się. Hej, hej.